Lucyfer to był nosiciel światła, jutrzenka, gwiazda zaranna, niektórzy o nim mówili. Jest to postać biblijna, która tam gdzieś na gwiazdozbiorze Dużej Niedźwiedzicy stoczyła bitwę z Archaniołem. Przegrała tą bitwę i została strącona do piekieł. I od tamtej pory stał się księciem ciemności. Tam to jego miejsce, ten Hades, to piekło. <laughs> W tych podziemiach tam właśnie sobie zamieszkuje i ma całą armię ludzi, parobów takich mniej ważnych w hierarchii, bardziej. I oni zawiadują tym Hadesem. Zostałem mechanikiem i od wielu lat param się tą pracą zawodowo. A oprócz tego taka pasja właściwie życiowa to zgłębianie tematów związanych z wierzeniami, z demonologią, z jakimiś rzeczami czysto folklorystycznymi, które od szeregu lat w Polsce są przez nie tylko mnie zgłębiane. Tych wierzeń i, i tych wyobraźni, tych fantazji jest masa. Co region to inne zwyczaje, inne obrzędy, demony, przywary, przyzwyczajenia, a nawet temperamenty ludzkie, bo to się z tym jakby nieodłącznie wiąże. Czy ja jestem przekonany, czy ugruntowany w tym, czy ten diabeł istnieje, czy go nie ma, więc jako stwór, jako postać nie, raczej nie wierzę. Chociaż w jakiejś tam postaci on musi być pokazany, musi być zilustrowany, bądź w przekazach ustnych zawarty. Jest to jakaś taka siła, jakaś taka moc niewidzialna. Gdzieś przychodzi to znikąd, z wiatrem, z powietrzem, nie wiem, trudno mi to określić. Jak człowiek marny, marna istota, a boję się czasem o tym myśleć, bo moc szatana jest tak okropna i tak wielka, że ciężko by mi było z nim cokolwiek w szranki stanąć. I uciekam się do legend, bo te legendy, które czytam, te, które zgłębiam, zbieram, bo, bo muszę powiedzieć, że też takie rzeczy próbuję gdzieś tam zebrać sobie. Na podstawie tych legend robię postacie y, diabelskie. Jest to więcej zabawy, więcej takiego folkloru, humoru, niż y, jakichś tam takich naukowych podejść do tematu. Próbuję zajmować się takimi czarnymi, szatańskimi mocami. Jedynym pomieszczeniem, gdzie te diabły powstają, to jest piwnica. Tam wykonuję tę pracę.
To są takie diabełki, które powstały z inspiracji mojej jakoś tak na te czasy, które w tej chwili mamy. Jest to diabeł narkotykowy, ten, który produkuje polską heroinę. Tu właśnie go mamy przy pracy, pracuje w białych rękawiczkach, jest bardzo niewinny. No i tą makiwarę gotuje nam tutaj, w tym właśnie kotle, później sprzedaje. Sprzedaje, utrzymuje się z tego. On pięknie wygląda, bo chodzi we fraku, jeździ na wyspy Bahama, na inne kurorty, a tutaj rozsiewa w Polsce biedę, zło i śmierć. Ta strzykawka jest to takie jakby dopełnienie tej całej postaci, że, że to jest właśnie to, co miałem na myśli, że tym sposobem, tym narzędziem dochodzi do wielu tragedii. Nie mam, nie nazwałem go, bo boję się, żeby nie, nie miał naśladowców. On był po prostu kiedyś normalnym, przeciętnym diabełkiem i, i stał się za sprawą papierosów. Zaczął palić papierosy i te papierosy doprowadziły go do takiego stanu, jak tutaj widzimy. Jest bardzo zniszczony, wychudzony, trzyma te papierosiska w takiej kościstej łapie. W drugiej ręce, właściwie to nie ręka, a szczypce raka podpalają te papierosy tym ludziom, którzy sięgną po nie. Także on nie zasługuje na pochwałę. Jest to szatan kuszący. Szatan od nikotyny, od papierosów, od, od uczenia, szczególnie młodzież podatna jest na tę historię. Następnym takim diabłem, też współczesnym, bo, bo dawniej to nie mówiło się tyle o terroryzmie, a teraz jest coraz go więcej. Jest to taki diabeł terrorysta, który podkłada bomby gdzieś pod jakieś auta, pod jakieś obiekty, gdzie jest dużo ludzi. No też jest nikczemny, paskudny jest, działa po prostu podstępnie w nocy i dlatego jest taki szary, taki płowy, bez wyrazu, bo nie wiadomo kto co, a, a jednak bomba jest. Jaka duża i wszędzie, i w szkole, i, i w obiektach użyteczności publicznej, i, i no gdzie tylko można podłożyć, to on próbuje to robić. Rzeźby zaczynałem od y, takich scen biblijnych, od tych przekazów, od tego, co zaobserwowałem. Pierwszą moją taką salą wystawową to był kościół. Tam zauważyłem pierwsze rzeźby, tam zauważyłem pierwsze obrazy, repliki właściwie, rzeźby, co tam, jakieś odlewy gliniane bądź jakieś gipsowe. To już było jakaś namiastka jakiejś sztuki, początkiem tej mojej inspiracji twórczej. Poza tym samo coś, co w sobie noszę, taka chęć wyżycia się w sztuce, jakieś takie zdolności, które chyba Pan Bóg tylko potrafi dać, bo nikt inny. Nikt mnie nie uczył, jestem samoukiem. Atmosfera w domu, rodzinna, była bardzo ważna.
Diabeł może być pod różną postacią i często w tych przekazach ludowych i w legendach jest opisywany w różnych śmiesznych sytuacjach. Legendy są tworzone przez ludzi z poczuciem humoru, bo inaczej te legendy nie miałyby racji bytu, bo one były tworzone w tym czasie, gdzie nie było radia, gdzie nie było telewizji, gdzie nie było gazet, może nie było tyle ludzi z takim intelektem, z takim elokwentnym sposobem przekazywania tego wszystkiego i te legendy musiały być proste, musiały być w tej swej treści jakieś takie zabawne, żeby mogły po prostu być przekazywane z pokolenia na pokolenie. Legenda Kazimierza Przerwy Tetmajera. Tytuł tej legendy: Jak baba chłopa wyłonacyła. Bo była taka historia, że siedzi sobie diabełek na takim wzniesieniu, w Tatrach to, to miało miejsce, i spogląda w dół, a doliną idzie chłop, baca, i niesie sznurek ze sobą. I diabeł od razu zmiarkował, że coś jest nie tak. Zawołał go do siebie i mówi: słuchaj, gdzie idziesz? No wiesz, mówi, tak mi życie dopiekło, a już najgorzej ta moja baba i chyba się targnę. No czemu się targniesz? Ten baca mówi, że tej dziennej pracy to jeszcze bym podołał, ale już nocnej nie daję rady. No i diabeł mówi tak: słuchaj, ja ci pomogę, zamienimy się rolami. No i zamienili się rolami, z tym, że wcześniej diabeł obiecał, że jak przegra zakład, jak nie wytrzyma trzech dni, to pokaże temu bacy, gdzie się skarby tutaj w okolicy znajdują. No i diablisko poszło tam do tej gospodyni i nie zdzierżyło tych trzy dni. <laughs> Uciekł czym prędzej, wrócił z powrotem do tego miejsca, gdzie siedział baca, pokazał, gdzie znajdują się skarby i od tamtej pory baca, korzystając z tych skarbów, nie pracuje w dzień, to ma siłę pracować w nocy. No gdzieś tam zawsze miałem taką chęć zdeformowania, coś takiego satyrycznego, coś takiego, co by przyciągało wzrok i prowokowało do tego, żeby ktoś zapytał, co to jest. I wtedy dopiero chętnie mogę coś to, co zrobię wcześniej, podeprzeć jakąś legendą bądź jakimś takim małym opisem. Robię to z myślą o tym przede wszystkim, żeby ludziom jakoś tej szarym, codziennym trudzie i bycie sprawić radość. Jak jestem postrzegany w moim środowisku? Trudno jest tak mi jednoznacznie powiedzieć, dlatego że Często ci, co mają jakieś zdanie o mnie, to jest to przekazywane poza mną. Najczęściej najciemniej jest pod latarnią. Bez względu na to, co kto o mnie mówi, to co robię i czuję, że to co robię na pewno ma jakiś sens. Dlatego, że ja nie tworzę jakichś takich rzeczy, które by były w rodzaju jakiegoś kultu, jakiejś sekty czy czegoś na ten styl. Jest to swojego rodzaju ilustracja. Ilustracja tych legend, tych przekazów ustnych i nie sądzę, żeby to komuś zagrażało. Jest duże zainteresowanie, jest jakby akceptacja. Mam wiele prac u kolekcjonerów, o co bardzo zabiegam, żeby właśnie ludzie, którzy trudnią się zbieractwem takich rzeczy, którzy są pasjonatami takich rzeczy, muzea i inne takie instytucje mogły po prostu u mnie nabyć. I są na to przykłady, bo mam pracę i w Koszalińskim Muzeum, i w Muzeum Słupskim, Zachodniokaszubskim, Muzeum Toruńskim. Już nie wspomnę o gościach z zagranicy, którzy przyjeżdżają, którzy zaglądają od czasu do czasu i też kupują. Teraz dąży się do skrótów myślowych, do skrótów jakichś takich pisanych. Podaje się w takiej asensji. Jak jest odpowiednia atmosfera, to ludzie by chcieli tego słuchać bardzo długo. Takie słowo musi paść na odpowiedni grunt. I takim najlepszym gruntem są dzieci i młodzież. Wbrew pozorom, że mówi się o tym, że gustują w Batmanach, jakichś tam innych stworach u teraźniejszej mody, która nastała i w telewizji, i w komiksach, i w wielu innych rzeczach, to są ludzie wrażliwi. Mali ludzie, ale bardzo wrażliwi, o wrażliwych sercach. I tylko trzeba takich ludzi znaleźć. Takich ludzi można znaleźć wszędzie, przeważnie w szkołach. Mam na to przykłady, bo kilka razy byłem zaproszony do szkół, gdzie pięknie mi się z tymi dziećmi jakby rozmawiało. One były tak wdzięczne. Miałem kiedyś takie spotkanie, zawiozłem te swoje postacie diabelskie. To oprócz tego, że te dzieci słuchały tych legend, to każde dziecko chciało te, te diabełki jakby przytulać do siebie, podnosiły, dźwigały. Ja im pozwoliłem, one tak stały rozstawione tam na sali gimnastycznej. To jest cała zapłata, o jaką człowiek zabiega, no bo cóż więcej, robiąc to, co ja robię. Chciałbym, żeby ocalić pewne rzeczy od zapomnienia. Chciałbym, żeby to, co robię, gdzieś tam ktoś kiedyś mógł wykorzystać. Można zrobić na przykład jakąś lepszą lub gorszą rzeźbę, ale słowo, słowo jest bardzo ważne. Gawęda. Ludzie po prostu chcą tego słuchać. Nie zawsze telewizja, nie zawsze gazeta zaspokoi. Często człowiek naogląda się tego, naczyta i próżnia, pustka.
Nie ma nic. Takie tematy, które gdzieś tam w sercu utkną, bądź gdzieś tam znajdą taką duszę, która tęskni do tego naszego wczoraj, do tego naszego, co było za dziada, pradziada. Ja nie wierzę, że ludzie się rodzą teraz bez uczuć, bez jakiejś wiary, bez jakichś takich tradycji i korzeni. Nie, tacy ludzie są i tacy ludzie będą zawsze. Tylko trzeba po prostu tym ludziom stworzyć warunki, żeby po prostu stali się znów romantykami troszeczkę, żeby stali się pełnymi nadziei, ufności, że będzie lepiej, że będzie dobrze. I ten diabeł pomoże też.